Cześć, z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry, i jest ze mną dzisiaj Michał Ochnik, MistyPop z Mistycyzmu Popkulturowego. Czołem, Michale.
Czołem Jerry, tak krzyknąłeś niespodziewanie cześć, że mało nie spadłem z taboretu.
<laughs> Sorry. Spotykamy się ponownie i witamy Was w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego i kolejnym odcinku poświęconym komiksom o Thorze. No, my już z Thorem mamy wieloletnią przygodę, no ale tym razem sięgamy po drugą odsłonę serii pisanej przez Donny'ego Catesa. Przy czym tutaj on odpowiada za większość tego albumu, bo za zeszyty od 15 do 23, a anual numer 1, który też jest dołożony do tegoż komiksu, pisał Aaron Kuder. Jeżeli chodzi o rysowników, to tutaj mamy ich całkiem sporą plejadę, więc na razie się nimi nie będziemy zajmować i pogadamy sobie o rysunkach gdzieś tam pewnie standardowo pod koniec naszej audycji. No i bierzemy się za ten tom, który zbiera nam zeszyty od 15 do 24 i ten jeden anual, czyli to są dwie historie zatytułowane odpowiednio Objawienia oraz Bóg Młotów. No i tak, dla przypomnienia, i to będzie oczywiście lekki spoiler do poprzedniego tomu, mieliśmy w pierwszej odsłonie tego komiksu Runu Catesa wielką potyczkę Thora, która doprowadziła do tego, że zajrzał on trochę w przyszłość i teraz ma obawy, że jest ostatnim królem Asgardu, ostatnią postacią, która no w ten czy w inny sposób doprowadzi do zagłady świata, i dlatego pomimo tego, że Asgardczycy się radują po kolejnym zwycięstwie, Thor jest markotny, a do tego jakby było temu wszystkiemu mało, no to Mjolnir ponownie zaczyna się buntować. Ponownie, no bo między innymi o tym, czyli że Mjolnir nie słuchał Thora, to była jeden z głównych wątków przecież w całej sadze Jasona Aarona. No i to nie jest jedyne nawiązanie do Aarona, bo oprócz kwestii Mjolnira powróci tutaj wątek z finału Potężnej Thor i śmierci Potężnej Thor, powróci wątek Phoenix i parę innych kwestii. No ale zacznijmy właśnie od punktu wyjścia do tego albumu, czyli do tych wszystkich perypetii Thora, rodzinnych rozkmin i zastanawiania się nad tym, co zrobić z Mjolnirem. Jak ci się podobał Cates w takim wydaniu?
Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem, gdy zobaczyłem, o co się będzie rozchodził ten tom, to było wywrócenie oczyma, że chyba na tym etapie to już więcej mamy historii o tym, jak Mjolnir nie słucha się Thora <laughs> niż przeciwnie, więc to było trochę, wiesz, męczące, ale z drugiej strony to jest rzecz, którą Cates robi od samego początku swojego runu, co nie? Ponieważ z jednej strony mamy Thora w nowej roli, w roli króla Asgardu, do której musi się Thor przyzwyczaić. Z drugiej strony Cates ma coś takiego, że on cały czas w swojej serii bierze jakiś ustalony element mitologii Thora, mitologii komiksowej, nie mitologii nordyckiej, i poddaje go rewizji i go troszkę dekonstruuje, troszkę pokazuje, w jaki sposób Thor do niego podchodzi. W pierwszym tomie mieliśmy Donalda Blake'a, w tym tomie mamy Thora i to mi się podoba, taki bardziej odrobinę rewizjonistyczny, odrobinę taki medytacyjny punkt zaczepienia, jeśli chodzi o fabułę. Więc byłem zaintrygowany, pomimo tego mojego wcześniejszego wywracania oczami. A u ciebie jak to wyglądało?
Wiesz, to było dla mnie spoko, no bo mieliśmy trochę spokojniejszej narracji, nie? Bo z jednej strony no oczywiście mamy jakieś okazyjne młócki, ale no mieliśmy mimo wszystko te kilka zeszytów, które były skoncentrowane na rozmowach Thora z różnymi ważnymi dla niego osobami.
Mhm.
No i to jest pewne odświeżenie w tej superbohaterszczyźnie, na którą ostatnio trochę narzekamy, że te kolejne tomy, no to jest po prostu akcja od młócki do młócki, od jednego zagrożenia na skalę światową do drugiego zagrożenia na skalę światową. No a tutaj z jednej strony mamy ten wiszący nad postaciami miecz, mamy tę tajemnicę, no mamy ten buntujący się Mjolnir, który no jest już, tak jak mówisz, raczej kliszą i to nie jest może nic ciekawego. No ale z drugiej strony, wiesz, mamy rozmowy Thora z Lokim. Mamy spoko rozmowę Thora z Jane Foster. Mamy całkiem niezłą interakcję Thora z Avengers. W sumie lepszą niż w serii Avengers, gdzie tam takie rzeczy powinny mieć miejsce, nie?
No poprzeczki nie zawiesiłeś dość wysoko, powiem ci.
No tak, ale wiesz, ale chodzi mi o to, że właśnie no tam powinny być jakieś interakcje, a tutaj dostajemy w końcu jakąś rozmowę Thora z Capem w momencie, kiedy on oddaje właśnie Mjolnira pod opiekę Avengers.
Wiem. Mhm.
W końcu mamy całą rozmowę Thora z matką, z ojcem i z Angelą, która się w to wszystko wmieszała. I to też jest całkiem...
Cały czas nie mogę przywyknąć, że Angela jest teraz elementem uniwersum Marvela. Nie wiem czemu, ale jakoś Wydaje mi się to bardzo nieintuicyjne i nie mogę się do tego przyzwyczaić.
Ale coś w tym jest, bo ja w pierwszej chwili, jak on do niej powiedział znowu siostro, to też tak miałem, co?
Mhm.
I później sobie przypomniałem, że przecież no, u Aarona też już ona urzędowała, także no to tak jest trochę, nie?
Nie wiem, może dlatego, bo znam ją trochę ze Spawna i w ogóle inna postać, inne wydawnictwo i nagle taki transfer, nie wiem, mam co do tego bardzo mieszane uczucia.
Tak.
Wydaje mi się, że nikt z Angelą do tej pory w Marvelu nie zrobił niczego interesującego, tak żeby ją naprawdę poprawnie zintegrować z resztą uniwersum.
Mhm. No i wiesz, mamy tutaj te rozmowy właśnie z matką, wraca ten wątek Phoenix, który no zastanawialiśmy się w serii Avengers, czy zostanie pociągnięty, czy nie, i w sumie to było dla mnie ciekawe, że Cates go po prostu zaimplementował, bo myślałem, że albo o tym zapomną, albo to zaorają, a Cates podszedł do tego trochę jak w Strażnikach Galaktyki, nie? Czyli nieważne kto jest twoją matką w tym przypadku, tylko kto był twoją mamusią i kto ci zmieniał pieluchy. <laughs> Więc to było całkiem spoko. No i mamy w końcu kolejny rozdział dyskusji Thora z Odynem i tych ich potyczek. Także no mówię, no dla mnie to wszystko było spoko. To otwarcie jakoś było intrygujące, tym bardziej, że no kończy się tym znikającym Mjolnirem z góry Avengers, więc no kolejną tajemnicę tutaj dostajemy. Jakoś mnie to intrygowało, co z tym Cates zrobi dalej.
Mhm. Mi też się podobało, bo to ma taki feel takiej trochę ciszy przed burzą, nie? Gdy główny bohater tak, wiesz, trochę niekoniecznie robi specjalnie coś interesującego tak w tym tradycyjnym sensie, ale rozwija właśnie te swoje relacje ze swoją peryferyjną obsadą i coś tam wisi jednak w powietrzu i to wiszenie dostajemy w drugiej połowie tego tomu.
Tak. No tutaj te kilka zeszytów, bo to jest chyba 15, 16, 17, trochę są później pociągnięte w dziwnym kierunku, bo dostajemy zeszyt 18 zatytułowany Władca Szeptów, w którym Thor prosi tego
Mhm. Froga.
Thora żabę, tak, aby zebrał ekipę szpiegów i postarał mu się odnaleźć Mjolnira. No i to jest w sumie zabawny przerywnik, tylko on nic nie wnosi, bo <laughs> tej postaci nie ma.
Właśnie, dokładnie. Jest tak, jak mówisz, on to nic nie wnosi. Też byłem właśnie zaciekawiony. Okej, robimy tutaj Pet Avengers, nie? Bo Pet Avengers to jest taki trochę żart scenarzystów Marvela. Kiedyś któryś z nich chyba rzucił, że fajnie byłoby jakby wziąć te wszystkie zwierzęta z różnych no, z różnych serii i zrobić drużynę Avengers właśnie tylko ze zwierzakami. I to nawet chyba dostało miniserię ten pomysł i on od tego czasu czasami jest wrzucany przez różnych scenarzystów do komiksów. I to jest właśnie, wydaje mi się, jedno z takich nawiązań. Ja nie miałbym nic przeciwko, bo to jest całkiem zabawne, błyskotliwe i śmieszne i ja lubię, gdy scenarzyści nie wstydzą się tego, że robią komiks, w którym pojawiają się różne surrealistyczne i kreskówkowe rzeczy. I ja nie miałbym nic przeciwko, gdyby to było ciekawe, gdyby coś z tym było zrobione, gdyby jakoś miało to jakiś wpływ na fabułę. I okej, fajnie jest zobaczyć Froga znowu, bo Frog jest do tego typu postacią, że albo ją kochasz, albo nienawidzisz, bo to jest jeden żart. Jeśli ten żart ci się spodoba, to kochasz Froga, a jeśli ci się nie spodoba, to niespecjalnie go lubisz. Ale ja polubiłem i fajnie było go zobaczyć, fajnie było zobaczyć tę resztę Pet Avengers, ale fajnie by było, gdyby oni właśnie byli zintegrowani z tą opowieścią, a nie tylko po prostu pojawili się jako taki długi żart, żeby czymś dopchnąć ten cały story arc, żeby no, wypełnić tę wymaganą ilość stron i tyle, więc mieszane uczucia, raczej tak, no niekoniecznie. Nie obraziłbym się, gdyby zamiast tej drużyny było, nie wiem, rozwinięcie trochę relacji Thora z Angelą, czy cokolwiek innego.
No właśnie, no bo dotknąłeś sedna problemu. To jest naprawdę sympatyczna historia i szeroko się uśmiechnąłem, kiedy mamy w końcu Avengers zbiórka w zwierzęcym wydaniu, no tylko te postaci po prostu nawet nie wracają, nie? To jest po prostu dla mnie jakieś takie niedopatrzenie scenariuszowe, no bo wydaje mi się, że no tak się takich rzeczy nie robi.
Mhm.
No chyba, że, bo dopuszczam taką możliwość, chociaż też nie za bardzo to rozumiem, że te postaci dostały jakieś kilka zeszytów, może w tym wątku poszukiwania Mjolnira czy coś takiego, no ale to by było strasznie dziwne i tego nie rozumiem.
Mhm.
No a później dostajemy kolejny przerywnik, bo wchodzi nam anual numer 1, Niezliczone przeznaczenia. I tutaj też to jest historia w ogóle dosyć oryginalnie rysowana, odklejona od reszty tomu, też początkowo bardzo mocno komediowa, bo ona się skupia na takim święcie po wojnie światów, no a w którymś momencie Thor spotyka się tak naprawdę z różnymi wersjami swojego przeznaczenia i to jest znowu taki zeszyt, który koncentruje się Tak, który koncentruje się w zasadzie na sztuce wyboru, nie?
Odklejona od reszty tomu. Mhm. Taki metakomentarz na temat postaci, no.
Mhm.
odpowiednich ścieżek. Spoko dla ciebie, czy to też taka raczej zbędna ciekawostka?
Znaczy to jest zbędne, ale to się fajnie wpisuje w ogólną tematykę runu Catesa i generalnie mi się podobała ta historia. Wyszczególniłbym rysunki, które są takie, mają bardzo ciepłe, jasne barwy i są takie troszkę semi-realistyczne, ale nie do końca i bardzo mi się podobała oprawa graficzna tego anuala.
Tak, tym bardziej, że tutaj twórca, bo to scenariusz i rysunki to jest Aaron Kuder w tym przypadku. To jest o tyle interesująca historia, że tutaj też się twórca bawi z rysunkami, nie? Gdzie mamy trochę rysunków, które jakby imitują, nie wiem, komiksy wręcz z lat 80., po czym właśnie mamy przejście na taką kreskę właśnie bardziej realistyczną albo z jakiegoś europejskiego komiksu i później znowu zmieniamy warsztat na taki bardziej klasyczny mainstream, także wizualnie to jest faktycznie interesujące, nie?
Mhm. Mhm. Wizualnie dzieje się tu dużo i dzieje się fajnie.
No i przechodzimy tym samym w zeszycie 19 do niejako głównego dania tego tomu, czyli do Boga Młotów. To jest historia rozpisana na kilka zeszytów. No i ona się skupia na poszukiwaniu Mjolnira, odkryciu tajemnicy Mjolnira i walki oczywiście z naszym magicznym młotem, no bo
Ale przyspoilerowałeś, bo to było przecież wielkie niespodziewany zwrot akcji, że tak naprawdę nikt nie ukradł Mjolnira i to było podprowadzane do tego zwrotu akcji było przecież wszystko podprowadzane, że mieliśmy to śledztwo Thora, że odwiedziliśmy te krasnoludy, które wykuły Mjolnira i one wszystkie były rozwalone i takie podbijanie stawek, podbijanie stawek i nagle okazuje się, że Mjolnir nie został skradziony, tylko zbuntował się.
tak, no musiałem to zaspoilerować.
No nie przejmuj się tym.
Nie będę przepraszał za to, bo byśmy nie byli w stanie o tym jakkolwiek pogadać, a tym bardziej no to tu też jest więcej, więc to sam ten motyw to wam wiele nie zdradzi, bo to dojście jest istotne.
<laughs> Mhm. No.
No i od razu ja ci zadam pytanie, bo ja odnoszę wrażenie, że znów w tym motywie tej walki z Mjolnirem Cates buduje na tym, co zbudował Aaron, wykorzystuje właśnie określone wątki. Tak jak powiedziałem, tutaj ma istotne znaczenie przede wszystkim finał potężnej Thor i ten moment, kiedy Jane Foster wrzuca Mjolnira w słońce wespół z Mangogiem.
Mhm.
No i to wszystko też prowadzi do pewnego finału całego tego wątku ojcowsko-synowskiego. Jak ci się podobała ta historia? No bo tutaj to już ta burza, o której powiedziałeś, że ta cisza przed burzą to są te pierwsze zeszyty, no to ta burza nomen omen rozpętuje się tutaj na pełnej i mamy naprawdę solidną młóckę.
Mhm.
Jak taki Cates ci się podobał?
Pierwsza połowa podobała mi się bardziej, znaczy w sensie pierwsza połowa tej historii, o której teraz rozmawiamy, nie to śledztwo, to powolne podprowadzanie do tajemnicy, to budowanie stawek, budowanie napięcia, Nie, jak widzimy tych zmasakrowanych krasnoludów, to aha, okej, z czymkolwiek będzie walczył Thor, było w stanie zrobić coś takiego, czyli sprawa jest poważna. Nie, i to było fajne. Potem, gdy dostaliśmy tę personifikację Mjolnira, też było spoko, bo to było ciekawe, intrygujące, niespodziewane. Po raz kolejny mamy właśnie ten powracający motyw po Donaldzie Blake'u, że element Thora, nie sama esencja Thora, zaczyna się w stosunku do niego buntować. I on musi to przepracować w jakiś sposób. Nie, i to było spoko. Potem zaczęła się ta walka i to nadal był dobry komiks. Nadal to była fajna opowieść, fajnie opowiedziana, fajnie narysowana. Ale nie mogę oprzeć się wrażeniu, że to wiesz, to był taki autopilot Marvelowej młócki, że mamy wielkie zagrożenie i o rany ono wygrywa, nie? A tutaj nagle coś się dzieje, dzieją się rzeczy, które sprawiają, że jednak nie wygrywa i no i wiadomo, i to się kończy. I to byłem odrobinę, może nie rozczarowany, co miałem trochę mieszane uczucia na temat tej końcówki tego story arku.
No ja ogólnie się z tobą zgadzam, przy czym ja te mieszane uczucia mam trochę w innym miejscu, bo mam wrażenie, że mamy tutaj na finał no właśnie konkretne zwieńczenie wątku na linii Thor-Odyn, no bo tam cały czas jest ta przekomarzanka pomiędzy nimi i tutaj też tego jest mnóstwo.
Mhm.
Jest to w pewien sposób domknięte, ale ja ci powiem, że tak jak dla mnie to było nawet okej, jak to zostało poprowadzone, to mam takie nieodparte wrażenie, że jak ktoś na przykład nie czytał tego runu Aarona, gdzie tam ten wątek ojcowsko-synowski jest bardzo istotny, to tutaj sam ten komiks, sam ten tom, on to nie do końca jakby dobrze przedstawia.
Mógł się pogubić, no.
W tym sensie, że to nie jest tak, że człowiek tego nie zrozumie, ale wydaje mi się, że ten ciężar emocjonalny nie zadziała, bo nawet wiesz, w tej pierwszej historii, w tych objawieniach, gdzie oni tam siedzą przy tym ognisku i widzimy tego złamanego Odyna i nawet w tym pierwszym tomie runu Catesa, tam były też te wątki Thora, ale tak jak mówię, no jednak ta główna oś tego, ona była u Aarona.
No.
Cały ten wątek poniekąd zdrady Odyna, odrzucenie Thora i tak dalej, i tak dalej, no walka przeciwko Jane Foster, no mnóstwo tego było i po prostu wydaje mi się, że to, co się tutaj dzieje w tym finale z Odynem, no po prostu nie wiem, czy ono tak dobrze zadziała właśnie, jeżeli ktoś nie będzie miał tej podbudowy, którą my mamy. Nie wiem, czy tutaj też tak czułeś.
Ja wydaje się, że mam troszkę życzliwszy stosunek do tej pisaniny Catesa i wydaje mi się, że to ma na tyle, wiesz, zasugerowanego wcześniejszego kontekstu u Catesa, że jednak to może chwycić nawet osób, które nie znają runu Aarona, więc ja bym jednak powiedział, że twoje wątpliwości są jak najbardziej słuszne, ale osobiście wydaje mi się, że problem jest mniejszy niż tutaj uznajesz.
No to dobrze, to tak jak mówię, ja miałem pewne wątpliwości, ale to też nie jest tak, że ja to krytykuję, bo na mnie osobiście to zadziałało, więc po prostu to tak tylko zastanawia mnie ta kwestia, ale to może się ktoś wypowiedzieć ewentualnie, kto na przykład
W komentarzach czy coś.
ten komiks czytał właśnie bez tej podbudowy. No i mamy tutaj zeszyt jeszcze 24. Znów to jest zeszyt jakiś mocno powiększony i nietypowy, no ale też okazja jest nietuzinkowa, bo uwaga, kolejny spoiler. W historii Bóg Młotów Odyn poświęca się, oddaje swoją moc Thorowi, tak żeby on niejako mógł objąć w pełnoprawny sposób tron Asgardu. No i przy okazji tego pogrzebu no mamy taki wątek, który też mi się już kojarzy z różnymi komiksami, bo to Sandmanowsko mi się na przykład <laughs> bardzo mocno kojarzy, tak na marginesie.
Miałem dokładnie to samo skojarzenie.
Czyli mamy zebrane mnóstwo różnych postaci na pogrzeb i przy okazji tego pogrzebu są snute różnego rodzaju historie związane z Thorem, Mjolnirem i z Odynem. No i jak oceniasz właśnie ten taki powiększony zeszyt? Czy to gdzieś tam emocjonalnie było w porządku, jak te historie ci się podobały, te wariacje rysunkowe, no bo tutaj też tego jest dużo.
To jest taka mini antologia, więc wiadomo, poszczególne historie, wątki, one różnią się jakością, bo i mamy tutaj zróżnicowanych rysowników i zróżnicowane linie narracyjne i to wszystko jest tak ładnie spięte tym wątkiem pogrzebu. Dla mnie to było bardzo fajne, bardzo mi się to podobało, ale też pod koniec tego tomu to ma taką trochę energię dopchnięcia kolejnego numeru, żeby był tom grubszy.
Mhm.
Nie wiem, czy te też tak odczułeś.
Czy wiesz, to ja trochę się zdziwiłem, no bo to jest ogólnie spoko koncept i ja lubię takie antologie, tym bardziej, że właśnie ta różna strona wizualna, ona też mi robi robotę, nie? Bo szczególnie na przykład ta pierwsza historia, w której mamy Beta Ray Billa, no to jest niby taki dziwaczny trochę rysunek, taki mocno jakiś, nie wiem, kartunowy, lekko groteskowy, ale bardzo mnie to kupiło.
To jest trochę Moebius, bym powiedział.
O, trochę tak, masz rację. To faktycznie jest dobre pewnie porównanie. Ale wiesz, jak tu nagle dostaję kolejną i kolejną tę historię, to trochę nabrałem wątpliwości i właśnie ja mam problem z tym, że Ja nie wiem, czy tu by się nie przydało więcej jakiegoś uspokojenia z jednej strony, z drugiej strony znów wydaje mi się, że tutaj Cates nawiązuje do pewnych rzeczy, no bo jak nie wiem, mamy historyjkę pisaną chociażby przez Ewinga, bo to nie Cates akurat to pisze, czyli tą z Lokim, to mi się wydaje, że tutaj znów trzeba, żeby <laughs> tak naprawdę te kilka stron dobrze odczytać, to chyba trzeba znać inne komiksy z Lokim, tak, żeby się tutaj w tym wszystkim odnaleźć i połapać, więc dla mnie okej, ale jakoś mnie to nie rzuciło na kolana, no przy czym...
Serial. Mhm. Znaczy, wiesz co, mi się spodobało kilka tych historyjek, na przykład ta z Thorem spisującym testament.
Mhm, tak, to też było dobre.
Nie, ja bardzo lubię te elementy, kiedy mamy właśnie tych Asgardczyków z tym ich całym asgardzkim patosem, którzy zderzają się z tym nie ze śmiertelnikami, ze śmiertelnym podejściem w ogóle do życia, do organizacji społeczeństwa, do zwyczajów i to zawsze mnie bawi, to dla mnie ma zawsze fajny potencjał, trochę komediowy, trochę taki interesujący kontrast, dlatego tak bardzo lubię Run Straczyńskiego, bo tam jest tego mnóstwo.
A to on pisał zresztą. To tak na marginesie, nie?
No to łatwo, bardzo łatwo było zrozumieć. Znaczy, bardzo łatwo było się domyślić, bo to jest właśnie rzecz, którą napisałby Straczyński.
Tak. No i napisał, także widzisz, trafiłeś w 100%. Także no okej, i to jest dla mnie też ciekawe, że z jednej strony mamy tutaj bardzo wyraźne domknięcie tej historii, a z drugiej strony no widzimy, że mamy otwarcie nowego wątku, no bo Odyn no, zmarł, nie żyje, ale no widzimy go u wrót Walhali, która jest pusta. No i to jest ewidentne otwarcie jakiegoś kolejnego wątku i też ja jestem ciekaw, co w ogóle Egmont u nas zrobi tak naprawdę z tą historią, bo z tego co pamiętam, to Cates z tego Thora to pisał jeszcze tylko kilka zeszytów, a później przyjął to kolejny scenarzysta, więc no nie wiem, jak to zostanie pociągnięte.
Mhm. A na skrzydełkach nie ma zapowiedzi kolejnego tomu.
Tak, dokładnie, więc też jest to dla mnie zastanawiające, jak oni do tego podejdą, no ale to o tym się przekonamy w przyszłości.
Coś tu...
Jak wizualnie ogólnie byś ten tom oceniał, bo on jest mocno różnorodny. To nie wybijało cię te ciągłe takie rotacje, że tak powiem, jeżeli chodzi o wizualia?
Mhm. Trochę, trochę, ale powiem Ci, że ponieważ absolutnie wszyscy rysownicy według mnie spisali się fantastycznie i ten tom jest różnorodny, ale jest na wysokim poziomie, nawet jak na Marvela, więc absolutnie nie mam zamiaru narzekać. Bardzo mi się podobała wizualna warstwa. Nie wydaje mi się, żebym miał się do czegokolwiek przyczepić.
No, ja się tutaj podpisuję. No, wizualnie moim zdaniem całościowo stoi ten album na wysokim poziomie i Ja mówię o tym dziesiątki razy w różnych podcastach, ja lubię różnorodność wizualną i tutaj to dostałem też i też to było na dobrym poziomie, bo to czasem jest tak, że nie wiem, zmienia się rysownik nawet na chwilę i człowiek czuje się głównie wybity, a tutaj miałem poczucie, że nawet jeżeli właśnie mamy zmianę rysunków, to ona jest spójna z jakąś zmianą tonacji albo z jakimś fragmentem historii, który dostajemy właśnie z tą konkretną warstwą graficzną, więc dla mnie to było spoko.
Mhm.
No to Michale, na koniec w zasadzie podsumowanie tych dwóch tomów Thora Catesa, no bo tak jak mówię, no tu już wiele z jego strony nie dostaniemy. Jak oceniasz to, jak on zbudował z jednej strony historię autonomiczną, a z drugiej strony jak właśnie on buduje cały czas na fundamentach, które Aaron stworzył lata temu?
Według mnie, znaczy no, to Cates, więc absolutnie musimy porównywać z poprzednim komiksem, który pisał, czyli z Venomem.
Mhm.
I według mnie właśnie utrzymał ten dość wysoki poziom Venoma. Może nie ten absolutnie fantastyczny pierwszy tom Venoma, ale z tych dalszych. Wiadomo, jest trochę rzeczy, do których mógłbym się przyczepić, albo wątków, które mnie nie kupiły, albo dziwnie pourywanych linii narracyjnych, albo może nie, sporo, znaczy nie sporo, parę niepotrzebnych scen według mnie, ale generalnie ogółem dla mnie to jest wysoki poziom, jak na Marvela. Bardzo mi się podobał, byłem cały czas zaangażowany i nie żałuję czasu spędzonego właśnie przy lekturze tego komiksu.
No ja też. Ten pierwszy tom, to pamiętasz, że on z jednej strony mi się podobał, z drugiej strony miałem wątpliwości, ale całościowo po tych dwóch tomach ja jestem zadowolony. Mam wrażenie, że nawet na tym etapie, w sensie już bez dalszej kontynuacji właśnie całego tego wątku Odyna i Valhalli, to wydaje mi się, że Catesa należy ocenić pozytywnie i ja nie wiem, czy to nie jest kwestia jakiejś mojej zbudowanej sympatii do Thora i całej tej asgardzkiej, mitologicznej odnogi Marvela, ale ja chyba nawet wyżej bym oceniał Thora niż Venoma.
Mhm.
Venom był dobry, to wiesz, to żeby też nie, to nie było na zasadzie jakiegoś takiego negatywnego porównania, no bo o Venomie przecież rozmawialiśmy wielokrotnie i to była naprawdę dobra seria, ale mam wrażenie, że ten Thor też pokazuje, że jednak czasem intensywniej i krócej znaczy lepiej.
O. Mhm.
Bo jednak wiesz, tu mamy 24 zeszyty <laughs> w zasadzie na tym etapie i ja jednak czułem, że to było lepiej trochę rozłożone niż ten Venom, który nam się ciągnął przez w zasadzie no 5 tomów, nie?
Mhm.
Czy 6 tomów i tam to było czuć, nie? Że jednak mieliśmy, tak jak też w Nieśmiertelnym Hulku, że jednak jak jest seria na 50 zeszytów czy 50 plus, To jest naturalne, że ona w którymś momencie albo, nie wiem, zacznie się powtarzać, albo ma jakąś watę, która jest zbędna, a tutaj miałem poczucie, że był plan na te 24 zeszyty, bardzo konkretny, nieźle wyegzekwowany, nieźle rozłożony, także ogólnie jestem naprawdę zadowolony z tego komiksu.
No, ja również, więc tu się zgadzamy. Może ewentualnie nie zgadzamy się co do, czy jest lepszy, czy gorszy od Venoma, ale to jest absolutnie nic nieznaczące w świetle faktu, że no po prostu Thor jest dobrym komiksem.
Tak, no i wychodzi na to, że Cates to jest naprawdę, myślę, że możemy spokojnie to nawet zasugerować, że jeżeli widzicie jakiś komiks z jego nazwiskiem na okładce, to możecie spokojnie po niego sięgnąć, bo jeżeli chodzi o tych scenarzystów mainstreamowych obecnie, no to on naprawdę jawi się jako absolutnie ścisła czołówka.
Mhm. Dokładnie, też mi się wydaje, z tego młodszego pokolenia jak najbardziej.
No to cóż, Michale, dzięki Ci serdecznie za dzisiejszą rozmowę i do usłyszenia w przyszłości.
Ja również.
Trzymaj się, cześć.
Cześć, cześć, cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!